Paruzja zacznie się od tego sądu, a zakończy się końcem świata. A więc to nie będzie tylko jeden moment. Tego nigdzie nie napisałem, a to trzeba by powiedzieć, nie? Ona się zacznie, czyli po tej karze, jak zostaną na tym świecie ludzie już sami ci Boży, to oni będą wyczuwać tę obecność Boga, tak jakby chodził Pan Jezus po świecie. Nie będzie chodził w postaci widzialnej, ale będzie tak żywa obecność Boga, wszyscy będą, to będzie świętość ludzi powszechna świętość ludzi, tak by można to powiedzieć.
Czyli Królestwo Boże.
I Królestwo Boże, Królestwo Boże na ziemi. No i kiedy będzie się zbliżać już koniec świata, wtedy będzie trzeba, żeby w koronie tych świętych ludzi znalazły się ostatnie perły, jakbym to powiedział, klejnoty, i one się znajdą przez to prześladowanie ostatnie. Ostatnie prześladowanie szatana, ze strony szatana wypuszczonego jego ludzi. Zaczęliśmy mówić o tym oczyszczeniu świata. Pani pytała o kształt kary, prawda, jaka czeka ziemię. Na ten temat Pan Jezus wypowiadał się dość szczegółowo. Tylko że ludzie odnosili to do samego końca świata, a nie do naszych dni. I dlatego to lekceważyli jako coś, a to kiedyś za 1000 lat to nie ma o czym myśleć. Jakieś gwiazdy spadające z nieba, jakieś moce niebieskie poruszone, trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza jego nawałnicy, to nas to nie dotyczy. A to właśnie będzie teraz związane z paruzją. A więc tak, <clears throat> byliśmy przy tych słupach ognia w nocy i dymu czy mgły w dzień, tak zwanym cudzie. W ten sposób Matka Boża w Garabandal to określiła cud. Ten cud będzie ultimatum dla ludzi. Wszystkich. Albo się nawrócicie i uznacie mnie za Boga, zechcecie mi służyć, albo zostaniecie z tej ziemi zabrani.
I ci, którzy nie zechcą służyć, będą zabrani w ciągu, i to się powtarza w wielu, wielu różnych objawieniach na przestrzeni stuleci, w czasie tak zwanych 3 dni ciemności. Te 3 dni będą straszne. Ludzie mają się wtedy pochować, ludzie Boży, żeby nie ulec przerażeniu, żeby nie zamienić się, jak napisałem w ostatnim ze swoich listów, w słup soli, jak żona Lota na widok kary spadającej na Sodoma i Gomorę. No więc to, co słyszeliśmy na pewno, prawda, że te ciemności, że zapalić świecę, że zasłonić okna, nie wyglądać, to ma głęboki sens. Żeby nie było takich żon Lota, które z ciekawości wyjrzały, uległy i skamieniały. To będzie straszne. Wtedy prawdopodobnie to, co widziała moja siostra znajoma zakonna z Warszawy, szatani będą się jakby uganiać w postaci widzialnej jakichś potworów, zwierząt i porywać ludzi swoich. I po tych 3 dniach, gdy wzejdzie słońce, ludzie wyjdą, zobaczą ziemię oczyszczoną z tych właśnie prześladowców. A teraz, gdzie umieścić te kataklizmy? To jest problem. No bo przecież Pan Jezus nie mógł się pomylić, skoro to opisał. Na pewno nie na samym końcu świata, bo po co by wtedy, gdy ma przyjść na sąd ostateczny i ta garstka wierzących czeka na jego przyjście, po co by wtedy miał poddawać ziemię takiej presji tych kataklizmów? Komu i czemu by to miało służyć? To właśnie teraz ma być. Ale gdzie to wstawić? Najprawdopodobniej między cudem, między tymi słupami ognia i dymu, a 3 dniami ciemności. A ile to czasu będzie trwało, ta trwoga narodów, które znikną z powierzchni ziemi? Jak będzie wyglądało to trzęsienie ziemi, które widziałem już w tym domu właśnie, jak on się trząsł. Właściwie nie trząsł się, tylko kołysał się. Tak jakby potężne duchy. Jako dziecko to widziałem, siedząc w kącie, skulony, przerażony. Jakby w ciemnościach potężne duchy wzięły ten dom w swoje ręce i w ten sposób nim zakołysały.
Aż się ta amplituda wyrównała. To było potworne kołysanie doprowadzające do częściowych zniszczeń, bo nawet tynk sypał mi się na głowę, to pamiętam. A schody na górę betonowe prawdopodobnie były pokruszone, ponieważ po tym ustaniu trzęsienia ziemi ja na czworakach musiałem jakoś tak po nich wchodzić, jakby były zasypane czymś. Nie mógłbym po nich iść. Biegłem szybko na górę, na poddasze, żeby wyjrzeć na okolicę, co tam zostało po tym trzęsieniu czy kołysaniu ziemi. Więc to pamiętam z tych kar, jakie były mi pokazane. Kołysanie ziemi, meteor lecący do ziemi. Widziałem ten meteor wylatując mu naprzeciw i to było tyle razy mi pokazywane jako dziecku, że nie miałem wątpliwości. Oglądałem go z bliska, jego kształt, jego wielkość, tę potężną górę ognia lecącą w stronę ziemi. <clears throat> I widziałem, że po prawej stronie tę górę ognia ominęły dwie rakiety, które zostały wypuszczone z ziemi, żeby prawdopodobnie to rozbić. Tak jakby ktoś odsunął na bok te rakiety i one poleciały w przestrzeń i wiadomo, że to musi już uderzyć. <clears throat> Następny widok tej góry ognia to już tu sprzed domu nadlatuje od strony wschodniej, dokładnie od wschodu. Widać nad drzewami tę kulę ognia. Jeszcze wchodziłem na drabinę, żeby ją zobaczyć, świecącą w ciągu dnia kulę. No i być może, że trzecia wizja tego trzęsienia to był trzeci etap. Więc zobacz, to leci. Zobacz, tu już nadlatuje, wiadomo, że uderzy. A teraz co się dzieje z ziemią, kiedy już ten cios otrzymała. Ale nie umiem połączyć tego w jedną całość, czyli w mojej świadomości się to nie łączy, więc nie mogę powiedzieć, że widziałem kolejne etapy, ponieważ widziałem trzy jakby sceny niezależne od siebie.